Sylwester na lokomotywie. Powitanie nowego roku. W nadchodzącym nowym roku życzę Państwu dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń oraz powrotu do normalności. Jak to wyglądał Sylwester, kiedy się musiało przyjść do pracy i pracować. W mojej długiej karierze zapamiętałem jeden wyjątkowy Sylwester na lokomotywie. Było to w czasach, kiedy już spłonki, czyli tak zwane petardy, zostały na P K P zlikwidowane, a ja w tym czasie pracowałem, prowadząc pociąg relacji Warszawa Wschodnia, Poznań Główny. Był to pociąg ekspresowy prowadzony lokomotywą E P zero dziewięć. Przy zbliżaniu się do posterunku odgałęźnego Zamków, jest to miejsce krzyżowania się dwóch szlaków, wschód, zachód, północ, południe, tak zwanej magistrali węglowej. Dyżurny ruchu tego posterunku powiadomił mnie, że mechanik w związku z tym, że Sylwester, postrzelamy sobie. Pomyślałem, a strzelaj sobie pan. Będąc już pięćset metrów przed posterunkiem, nagle pod lokomotywą seria huków. Natychmiast przystąpiłem do hamowania nagłego, zatrzymałem się. Dyżurny odzywa się, mechaniku, przecież mówiłem, że będziemy strzelać. Mówię, mógł mi pan trochę dokładniej wyjaśnić, że chodzi o, o to, że pan podłożył spłonki, już bym wiedział, co robić, bym po prostu pojechał dalej. To samo było również w Koninie. W Koninie też były położone za peronem w bezpiecznym miejscu spłonki w jednym i na jednym i na drugim toku szyn. Jeszcze poprosiłem dyżurnego, że wykonam długi R P jeden po to, aby synchronizować z tymi wybuchami. Jak mówili, przeleciałem przez Konin jak Pershing. I tak oto powitaliśmy nowy rok. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego w tym nadchodzącym nowym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Koniec.